Siemano, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Ciero-Football. W tym odcinku pokażę Wam mój sposób na wykonywanie rzutów karnych i wytłumaczę Wam, dlaczego tak naprawdę około 95% wykonywanych rzutów karnych przeze mnie wpada do bramki. Naprawdę to jest sposób bardzo dobry. Kiedyś oczywiście był już pokazywany w internecie, ale w tej FIFA wydaje mi się, że jeszcze nikt o nim nie wspominał. Dlatego ja to zrobię i pokażę Wam, jak strzelać 95% karnych. Zapraszam do oglądania. Jak widzicie, jesteśmy teraz na arenie i pokażę Wam samą technikę wykonywania tych rzutów karnych. Nie ukrywam, że te karne też zależą od zawodnika. Kylian Mbappé nie ma jakoś wyjątkowo dobrze ocenionych rzutów karnych, więc wydaje mi się, że wystarczy pocelować gdzieś w to miejsce. Nie w samo okienko, ponieważ on będzie miał bardzo duży rozrzut, jak widzicie. I celujemy sobie tutaj i z podcinki rzut karny bardzo ładnie wpada. Oczywiście moim sposobem jest po prostu podcinka. Czy w jeden róg, czy w drugi, to naprawdę wpada. Tylko tak jak mówię, trzeba wyczuć zawodnika. Bo nie każdy zawodnik, tak jak wspomniałem, ma dobre rzuty karne. Niektórzy mają trochę gorsze, niektórzy mają trochę lepsze i przez to możemy również pudłować. Tutaj widzimy, Kylian Mbappé ma dość duży rozrzut, dlatego tutaj wystarczy pocelować po prostu nie tak blisko okienka, może trochę bardziej w środek i ta piłka i tak wpada. Pokażę Wam jeszcze dwa takie, czy tam trzy strzały, że to naprawdę wpada. Za chwilę też wytłumaczę Wam, kiedy tak naprawdę ten rzut karny może być przestrzelony. Ok, jak widzicie, jest brameczka, bramkarz nie ma szans. Tak naprawdę my tego karnego możemy przestrzelić tylko i wyłącznie w przypadku, kiedy strzelamy w prawy górny róg i bramkarz się w ten prawy górny róg przesunie i potem rzuci. Jeżeli się nie przesunie, to nie ma szans tego bronić, a jeżeli się przesunie, to wtedy ma szansę to bronić, no ale umówmy się, to jest bardzo, bardzo rzadko spotykane, dlatego według mnie 5% karnych jest tak tylko bronionych, że przesuwa się w prawo i potem jeszcze rzuca w prawo. Z reguły jest na odwrót, że na przykład przesunie się w prawo, a rzuci się w lewo, aby troszkę zmylić napastnika, więc wydaje mi się, że naprawdę to jest bardzo rzadko spotykane, że bramkarz się przesunie w ten sam róg, w który po prostu chce się rzucić. Jeżeli tak mówię, się nie przesunie, to nie ma szans, że to obroni. I jeżeli my oczywiście dobrze wycelujemy, bo to też jest bardzo istotne. Jak widzicie, teraz cały czas opowiadam o tych karnych i te karne strzelam. I to wszystko jest bez wycinki. Jak widzicie, wszystko wpada. Naprawdę wszystko wpada. I polecam Wam bardzo w ten sposób używać, bo tak naprawdę większość karnych, tak jak wspomniałem wcześniej, wpada. Dobra, okej, ostatni karny na skupieniu i potem przechodzimy do meczu. Pokażę Wam te jedenastki, jak to wygląda w meczach. I jest jeszcze bramka od poprzeczki Kylian Mbappé. Ok, myślę, że tutaj nie ma sensu dalej Was męczyć tą areną, przechodzimy do samego spotkania. Jeżeli chodzi o wykonywanie mojego rzutu karnego, to oczywiście klikam przycisk L1, następnie kółko i oczywiście celuję sobie analogiem. W moim przypadku celuję sobie Gałką, łapiąc ją dwoma palcami, ponieważ w tym przypadku o wiele łatwiej jest po prostu wycelować dobrze. I polecam Wam również trzymać gałkę analogową w dwóch palcach, bo tak jak mówię, po prostu czasami jak trzymacie jednym palcem, to ten palec się może ześliznąć. No i tak jak mówię, proponuję tutaj trzymać po prostu analoga dwoma palcami. Tutaj oczywiście Salaszek jest faulowany i spójrzcie, oczywiście Mohamedem Salahem wykonuje się karne bardzo, bardzo dobrze, ponieważ on ma mega dobrze te karne ocenione. Spójrzcie, celujemy sobie w same okienko akurat w tym przypadku i ta piłka też wpada, więc tutaj trzeba też wyczuć piłkarza, tak jak wspomniałem wcześniej, bo u Kyliana troszeczkę musieliśmy celować bardziej, że tak powiem, w środek można powiedzieć, a tutaj Salahem w samo okienko, ale jak widzicie, Salah perfekcyjny karne i oczywiście jest bramka. Tak więc naprawdę bardzo dużo tutaj zależy od wyczucia, ale spójrzcie, kolejny teraz rzut karny Salahem. No tak naprawdę znowu celujemy w samo okienko, bramka się rzuca w to samo miejsce, a my, no podcineczka, bramka jest. Tym razem Kevin De Bruyne, nim troszkę te karne strzela się gorzej, za chwilę zobaczycie czemu, bo również ma dość duży rozrzut, tak samo jak Mbappé. Tutaj akurat bardzo lekko strzeliłem, dlatego to wpadło, ale gdybym troszkę mocniej strzelił, to ten rozrzut byłby pokazany o wiele większy. I Kevinem De Bruyne też troszkę gorzej niż Salahem się strzela, ale no jak widzicie, bramka również jest. I myślę, że tutaj nie ma co przedłużać, po prostu pokażę Wam ostatnią jedenastkę, również Kevinem De Bruyne. Jak widzicie, troszkę bardziej w środek, bo ten rozrzut De Bruyne również jest troszeczkę większy niż chociażby u tego Salaha, tak jak wspomniałem wcześniej, ale również takim De Bruyne karne da się strzelać, to po prostu zależy, tak jak wspomniałem wcześniej, od wyczucia. I gorąco jeszcze raz polecam Wam, abyście te karne wykonywali, po prostu musicie troszkę potrenować chociażby na tej arenie, popróbujcie sobie postrzelać nad zawodnikami, których po prostu macie w klubie i myślę, że tak jak wspomniałem wcześniej, 95% będzie Wam po prostu karnych wchodziło, dlatego gorąco Was do użytkowania tych karnych zapraszam i również zapraszam Was do subskrypcji kanału Ciero-Football, zostawienia łapki do góry i dziękuję Wam za materiał i trzymajcie się, do zobaczenia. Siema.